Trwa remont czwartego piętra Starostwa Powiatowego w Końskich. To właśnie tam, po zakończeniu prac budowlanych, zostanie przeniesiona poradnia psychologiczno-pedagogiczna, której siedziba obecnie znajduje się przy ulicy Krakowskiej w Końskich. Znaczna część robót została zrealizowana, a obecnie trwa wymiana centralnego ogrzewania. Włodarze powiatu na kompleksową przebudowę otrzymali dofinansowanie w wysokości dwóch i pół miliona złotych w ramach Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Warunki lokalowe, jakie panowały w starym budynku poradni, nie spełniały wymagań pozwalających na przyjmowanie dzieci niepełnosprawnych. Ciasne korytarze, słabe ogrzewanie i oświetlenie oraz brak podjazdów dla wózków inwalidzkich znacznie ograniczały możliwości placówki. Powyższa sytuacja sprawiła, iż priorytetem dla zarządu powiatu koneckiego stało się znalezienie dla poradni nowego lokum.
Niespełna trzy miesiące temu podpisaliśmy umowę z wykonawcą na remont czwartego piętra budynku Starostwa Powiatowego. Tak naprawdę takim głównym celem tego remontu jest przeniesienie poradni psychologiczno-pedagogicznej na czwarte piętro w budynku starostwa. W chwili obecnej zrealizowaliśmy już część robót związanych z instalacją elektryczną. Prace tynkarskie zostały już zakończone. W chwili obecnej realizujemy wymianę części instalacji centralnego ogrzewania.
Praca trwa nieprzerwanie, a już niedługo rozpoczęte zostaną pierwsze roboty wykończeniowe.
Po zrealizowaniu tych robót w surowym stanie będziemy realizować już te roboty typowo wykończeniowe. Na pewno będziemy już montować wszystkie drzwi, okna, przejścia przeciwpożarowe, podłogi, oświetlenia i cały system P P O S oraz alarmy, monitoring i wszystko to, co powinno się znajdować w takiej poradni.
Wszystkie czynności prowadzone są zgodnie z przyjętym harmonogramem i wielce prawdopodobnym jest, że poradnia zostanie przeniesiona do nowego lokum przed rozpoczęciem przyszłego roku szkolnego.